W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Rito, pełna miłości, do Ciebie wznoszę modlitwę mojego serca. Ty, która zostałaś wybrana przez Boga jako orędowniczka w przypadkach najbardziej beznadziejnych, wyproś dla mnie łaskę u Boga, o którą gorąco Cię proszę. Jeżeli moje winy i grzech jest przeszkodą, wyproś dla mnie u Boga łaskę nawrócenia i przebaczenia poprzez szczerą spowiedź. Nie dozwól, abym dłużej wylewał łzy goryczy, ale uproś skutecznie w intencjach moich u Boga. Oblubienico Ukrzyżowanego Chrystusa, pomóż mi dobrze żyć i dobrze umrzeć. Amen. Dziękuję Wam wszystkim za wysłuchanie tej wspaniałej modlitwy. Zapraszam do subskrypcji kanału. Szczęść Boże.